Duże rodziny w Olsztynie obchodziły swoje święto. jedenastego października trzy olsztyńskie placówki mieszczące się przy Alei Piłsudskiego zorganizowały wydarzenie pod hasłem Dzień Dużej Rodziny. Galeria B W A, Olsztyńskie Planetarium i Planeta jedenaście zagwarantowały cały dzień atrakcji. Gości przywitał prezydent Olsztyna Piotr Grzymowicz, główny patron wydarzenia.
Dzisiejsze wydarzenie po raz pierwszy organizowane w tak dużym zakresie wychodzi zapewne naprzeciw oczekiwaniom dużych rodzin i jestem przekonany, że będzie fajnym dniem spędzonym integracyjnie pomiędzy dużymi i wszystkimi rodzinami, które dzisiaj tu zaprosiliśmy i które tu biorą udział w tym wydarzeniu.
Dzień Dużej Rodziny, czyli takiej, w której rodzice mają co najmniej troje dzieci, rozpoczął się od projekcji filmu Scooby-Doo Upiór w operze, który odbył się pod kopułą Olsztyńskiego Planetarium. Również tam, na parterze, odbywały się warsztaty edukacyjne pod tytułem Zabawa i nauka. Nieco inne artystyczne atrakcje czekały na rodziny w Galerii Sztuki B W A, gdzie najmłodsi poznawali twórczość polskich malarzy z grupy Pędzle.
Takie nietypowe oprowadzanie pod tytułem Gra w pędzle i będzie to rodzaj takiego, takiej gry planszowej. Trzeba będzie odpowiedzieć na kilka pytań, znaleźć kilka szczegółów. Najlepsi dostaną nagrody, naprawdę atrakcyjne.
Co więcej, w holu galerii została urządzona pracownia malarska dla dzieci, a w atrium Biura Wystaw Artystycznych odbył się koncert zespołu Dziecięce Niebo. Na nudę nie mogli narzekać uczestnicy warsztatów technicznych odbywających się w Planecie jedenaście. Właśnie tam dzieci budowały najróżniejsze konstrukcje ze specjalnych klocków, które następnie zostały wprawiane w ruch za pomocą ekologicznych baterii słonecznych. Dzieci bawiły się świetnie, podobnie jak ich opiekunowie.
Uważam, że bardzo fajny pomysł, że super inicjatywa, że dzieci mogą wyjść trochę z domu i w innym miejscu malować, tworzyć.
Przede wszystkim rozwijającej, bo dziecko patrzy na innych, naśladuje, dorośli pomogą, no i wspaniale.
Trochę fizyki, trochę rozeznanie świata, no właśnie początkujących uczniów, to jest dobra rzecz i pomysł też wspaniały. Godzien, godzien kontynuowania.
Dużo atrakcji, zresztą widać po dzieciach, zainteresowane, radosne, bawią się. Ciekawe doświadczenia tam na dole. Także bardzo fajnie, super.
Dzień Dużej Rodziny odbył się w Olsztynie po raz pierwszy. Wydarzenie było częścią programu Karta Dużej Rodziny, który promuje rodzicielstwo i wspiera rodziny wielodzietne.